Cześć, siemanko. Z tej strony ojciec z klasy średniej. Dzisiaj bierzemy na warsztat mój raport finansowy za poprzedni miesiąc, czyli za lipiec tego roku. Jak co miesiąc pokażę Wam szczegółowo, ile udało się zarobić, ile wydaliśmy, ile odłożyliśmy i na co te oszczędności przeznaczamy. Do tego trochę komentarza o tym, dlaczego pewne kategorie poszybowały w górę, a inne spadły. No i oczywiście jak zwykle wszystko skrupulatnie podsumowane z wykresami i porównaniem do poprzednich okresów. Zanim zaczniemy, jeśli jesteś tu nowy, zasubskrybuj kanał. Prowadzę tu coś, czego w polskim YouTube prawie nie ma, czyli transparentnie pokazuję finanse naszej czteroosobowej rodziny. Co miesiąc dzielę się tym, ile zarabiamy, ile wydajemy, jak inwestujemy i krok po kroku budujemy majątek. Jeśli chcesz śledzić prawdziwe liczby, a nie teoretyczne porady, to jest miejsce dla Ciebie. Dobra, to teraz zacznijmy od ogólnego podsumowania. Nasz dochód w lipcu wyniósł szesnaście tysięcy dziewięćset pięćdziesiąt pięć złotych, a koszty zamknęły się na poziomie jedenaście tysięcy dwieście dziewięćdziesiąt pięć złotych. To oznacza, że udało nam się odłożyć pięć tysięcy sześćset sześćdziesiąt złotych. Stopa oszczędności wyniosła trzydzieści trzy przecinek trzydzieści osiem procent, co uważam za całkiem solidny wynik, szczególnie że lipiec był miesiącem z kilkoma większymi wydatkami, o których zaraz opowiem. No i cały czas miejcie na uwadze, że obecnie żyjemy bez jednej pensji, czyli bez pensji żony, która jest na wychowawczym. W dwa tysiące dwudziestym czwartym roku oszczędzaliśmy średnio ponad dziesięć tysięcy złotych, a teraz w zasadzie ten poziom miesięcznych oszczędności jest mniejszy mniej więcej właśnie o pensję żony. Przejdźmy teraz do szczegółów po stronie dochodów. Moja pensja to trzynaście tysięcy dwieście dziewięćdziesiąt pięć złotych. Wynagrodzenie mojej żony to zero złotych, a powód już znacie, bo to po prostu urlop wychowawczy. Mamy jednak dodatkowe wpływy w postaci osiemset plus i rodzinnego kapitału opiekuńczego, co w sumie daje dwa tysiące sześćset złotych miesięcznie. Do tego dochodzą jeszcze przychody z odsetek w wysokości tysiąc sześćdziesiąt złotych. Jeśli chodzi o przychody z odsetek, to pokazuję je pierwszy raz. Zazwyczaj jeśli mamy jakąś kasę z lokat, którą pokazuję w raporcie, to mam tutaj na myśli właśnie odsetki. Zazwyczaj jest ona refinansowana na kolejnej lokacie i nie pokazuję jej wcale jako przychód bieżącego miesiąca. W tym miesiącu po prostu dochód z odsetek zostawiłem na swoim koncie osobistym i stąd ta pozycja w tym miesiącu. Tych dodatkowych źródeł, takich jak sprzedaż mojego arkusza budżetowego, czy współpracę tutaj nie uwzględniam. Po pierwsze dlatego, że tamtej kasy nie ruszam i nie angażuję jej do bieżących wydatków rodzinnych. Nie mam jeszcze firmy, ale ten symboliczny przychód traktuję jako odrębne źródło dochodów. Więc mam taki plan, że podsumowanie tego obszaru wrzucę dopiero w styczniu, za cały rok dwa tysiące dwudziesty piąty, żeby pokazać pełny obraz. Ok, to teraz przechodzimy do kosztów. W lipcu wydaliśmy jedenaście tysięcy dwieście dziewięćdziesiąt pięć złotych. Największe cztery kategorie, czyli mieszkanie, jedzenie, dzieci oraz zdrowie łącznie stanowiły prawie siedemdziesiąt osiem procent wszystkich kosztów.
Zacznijmy od jedzenia, bo tutaj jest ciekawie. Wydaliśmy w tej kategorii aż trzy tysiące sześćset pięćdziesiąt pięć złotych. I to jest najwyższy poziom od bardzo dawna. Szczerze mówiąc, nie pamiętam, kiedy ostatnio było tak wysoko. Zwykle kręcimy się w okolicach dwóch i pół tysiąca złotych. Ale jak spojrzycie na wykres porównujący poprzednie miesiące, widać wyraźny skok w lipcu. Skąd ten wzrost? Po pierwsze, sporo wychodziliśmy z domu i relatywnie często jedliśmy na mieście. To były nie tylko lody z dziećmi, ale też obiady w weekendy czy w czasie podróży. Po drugie, same zakupy spożywcze też były większe niż zwykle, bo na spożywkę poszło dwa tysiące sześćset trzydzieści pięć złotych. Kolejna duża kategoria to mieszkanie. trzy tysiące dwieście czterdzieści jeden złotych. To już kolejny miesiąc, w którym koszty mieszkania zaczynają się od trójki. Jeszcze niedawno zamykaliśmy się poniżej trzech tysięcy i to wliczając w to nie tylko czynsz i media, ale też drobne wydatki na wyposażenie czy chemię domową. W lipcu wyszło drożej głównie dlatego, że mieliśmy niedopłatę, którą trzeba było uregulować. W kolejnych miesiącach powinno już wrócić do normy. Samochód kosztował nas w lipcu tysiąc dwadzieścia pięć złotych. Jak widzicie, rozbicie tej kategorii to najwięcej stanowiło tutaj paliwo – sześćset dwa złote. Następnie wymiana oleju i filtrów trzysta osiemdziesiąt trzy złote, no i parking czterdzieści złotych. Trochę przegiąłem tym razem, jeśli chodzi o wymianę filtrów, ale teraz będę wymieniał olej co piętnaście tysięcy kilometrów, więc ten koszt będzie się pojawiał częściej. Dzieci to w tym miesiącu wydatek jedynie czterysta dziesięć złotych. Jedynie ponieważ wcześniejsze miesiące były nie za ciekawe, jeśli chodzi o wydatki w tej kategorii. W kwocie czterysta dziesięć złotych mamy książki za sto dwadzieścia dziewięć złotych, ubrania za dziewięćdziesiąt sześć złotych, fryzjera za sto dwadzieścia złotych, no i reszta to drobne zakupy. Kolejna kategoria to podróże. W lipcu wydaliśmy tutaj trzysta dwadzieścia pięć złotych, ale to w stu procentach zaliczka na nocleg na sierpniowy urlop. Liczę na to, że pogoda w sierpniu wreszcie dopisze, bo do tej pory nie było najlepiej. Reszta kategorii była w miarę stabilna, a nawet niższa niż zwykle. W poprzednich miesiącach więcej wydawaliśmy na dzieci, bo płaciliśmy za zajęcia dodatkowe. A teraz te koszty nie wystąpiły, więc całościowo wyszło trochę mniej. No dobrze, wiemy już, ile wydaliśmy. A teraz spójrzmy, co zrobiliśmy z oszczędnościami. Jak widzicie na slajdzie, standardowo poszły one na moje I K Z E, I K E mojej żony oraz na nasze obligacje. W tym roku tylko ja wpłacam na I K Z E, bo żona nie ma dochodów i nie miałaby z czego odliczyć podatku, więc w jej przypadku I K E jest lepszym rozwiązaniem. I teraz mały segment reklamowy, bo wiele osób pyta mnie o mój arkusz budżetowy. Wszystkie wykresy, które widzicie w tym filmie, pochodzą właśnie z niego. Arkusz jest prosty w obsłudze, ale zawiera wszystko, co kluczowe. To dokładnie ten sam plik, z którego korzystam na co dzień. A więc ma moje kategorie, podkategorie, słownik, automatyczne podsumowania i dynamiczne wykresy.
Co go wyróżnia? Po pierwsze, automatyczne kategoryzowanie wydatków z wyciągów bankowych. Wystarczy, że wkleicie dane z dowolnego banku, a dzięki wbudowanemu słownikowi transakcje przypiszą się same. Przykład. Wszystkie zakupy w Biedronce, niezależnie od tego, jak są opisane na wyciągu, trafią do właściwej kategorii, jeśli w słowniku macie wpisane słowo Biedronka. W darmowych arkuszach zwykle trzeba to robić ręcznie. Po drugie, to nie jest gotowiec z internetu. Stworzyłem go sam od zera, używam od lat i ciągle rozwijam. Kupując go, macie darmowy dostęp do wszystkich przyszłych wersji i ulepszeń, a jak macie problem, pomagam mailowo. No i po trzecie, jest dla osób, które chcą mieć realną kontrolę nad finansami i oszczędzić czas. Zamiast przepisywać dane z paragonów, wklejacie wyciąg z banku i macie gotowe podsumowanie. Podsumowując lipiec. Mimo wyższych kosztów w kategorii jedzenie i mieszkanie, udało nam się utrzymać solidną stopę oszczędności powyżej trzydziestu procent. Oznacza to, że w długim terminie cały czas robimy postęp w budowaniu naszego kapitału i zabezpieczenia finansowego. Wydajemy z głową, bo życie to nie tylko oszczędzanie, ale także korzystanie z tego, co mamy i budowanie wspólnych wspomnień, jak na przykład nasze podróże. Tak, dążymy do niezależności, ale staramy się cieszyć każdym dniem bez rezygnowania z małych przyjemności, które sprawiają, że życie jest pełniejsze. Dzięki, że oglądaliście. Jeśli chcecie działać na takim samym arkuszu jak ja, link znajdziecie w opisie. A już niedługo wrzucę raport z mojego portfela inwestycyjnego za lipiec. Do usłyszenia w kolejnym filmie. Cześć!